Wtorek, doskonały dzień, żeby zacząć daleką podróż. Jedziemy. Przejeżdżamy granicę polsko-czeską.
Się zatrzymaliśmy gdzieś, to ostatnio byliśmy.
Podróż w czasach zarazy trwa. Jedziemy przez Czechy, jesteśmy koło Pragi, a tu informacja. Ne sedite już doma od pierwszego zero szóstego. To jedziemy dalej.
Achtung! Zbliżamy się do granicy austriackiej.
Już pod pedałem.
Achtung, pod pedałem mam. Nie teraz. Haili, ali, o, jesteśmy.
I licho.
Ja chcę bardzo już sikał, a ty chcesz sikał już?
Ja szykam i szykam już bardzo długo, aż dojedziemy.
Zrobię sobie jedzonko, a potem dalej jedziemy.
Kilometrów. Ile mamy kilometrów?
Wie viel kilometer?
neunundneunzig!
Jak to dłużej nie mrugnie. Ale jest dobrze. A, opadła powieka pod...
Jesteśmy tak kempingu i tata kieruje.
Nie tata, tylko kto kieruje?
Wszystko pomieszałem.
Kto kieruje?
Ja.
Kieruj! Aaaa!
Dojechaliśmy do naszego pierwszego etapu. Jesteśmy obok Salzburga przy pięknym jeziorku Mondsee, które ma taki szmaragdowy kolor. Jesteśmy pojedzeni, bo już zjedliśmy Wiener Schnitzel w restauracji. A ciekawostką jest to, że jeziorko do niedawna było na sprzedaż i jest cicho, więc może jakiś bogaty murgrabia je tutaj zakupił.
Dobry. Wstaliśmy dzisiaj rano skoro świt i biegniemy do miejscowości Blumberg. Ja mam austriacki look. <laughs> Go, go.
A trening skończony w takich okolicznościach smakuje zupełnie inaczej. O nie, jeszcze biegnie moje kochanie. Trenował też bardzo ciężko pod górę. Skarpetki mu chyba pomagały.
czterdziesty czwarty kilometr.
Uścisk.
Jeszcze sto, sto pompek na jednej ręce.
Jeszcze pompki. Proszę.
Jesteśmy na mecie austriackiego maratonu dziwnych kroków. Tylko tu się odbywa.
Wyjeżdżamy z Mondsee. Chmurki tutaj się roztaczają pięknie nad Alpami, a my pięćset kilometrów kierunek Kroacja i Savudrija.
A my stoimy w korku przed tunelem Karawan Tunel, czy coś takiego. Pokazuje dwadzieścia cztery minuty do tego tunelu i to już jest granica ze Słowenią. I zostanie wtedy dwieście kilometrów do Adriatyku. Może się uda wjechać. Ciśniemy. Długi korek był. Bardzo stary tunel. Teraz budują dopiero drugą nitkę. A tunel ma prawie osiem kilometrów długości. Jest jednym z dłuższych takich tuneli. Dopiero dru- y, budują drugą nitkę. Aha. Ma takie fajne na przykład jakieś ponoć techniczne rzeczy, że automatyczne wykrywanie przegrzanych hamulców w tirach, w autobusach. Takie bajery już ma. Pewnie było parę wypadków. <laughs> Jedziemy.
Szybki fitness w czasie jazdy.
Na drodze A jeden zgłoszono zamknięty prawy pas.
Już mamy dwadzieścia pięć stopni na zewnątrz, cyprysiki rosną gdzieniegdzie. Słowenia minęła bez bólu jak na razie. Zobaczymy, co będzie przy wjeździe do Chorwacji.
Okej, zaraz się dowiemy, czy wjeździmy do Chorwacji. Dobar dan. Dobar dan.
No.
<laughs> I udało się. Pani przeglądała Facebooka, to, to tam jej nie robiło.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go.
Już jesteśmy na naszym kempingu.
Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind.
W końcu dotarliśmy nad...
Udało się, jesteśmy w istryjskiej części Chorwacji, tutaj gdzie ta część Istrii lądowej spotyka się z nadmorską. Olek już wcina loda po jedzeniu. Zjedliśmy spaghetti, zjedliśmy pastę z truflami i przepyszną rybną platę. Taki miks, w którym wszystko najlepsze z Chorwacji smakuje najbardziej.
Jesteśmy na urokliwej plaży w Savudriji.
<laughs> Ale jesteś nurek. Wchodzisz po kolana, masz maskę pełną. Dobrze, że jeszcze nie masz butli z tlenem. A, my probita. Co probita?
Już nie wiem co.
O, do sam.
<laughs> Domati wino i domati rakija.
Domati, domati rakia.
Idzie domati rakija.
Samo dobro, samo dobro. A my zaznajamieni zapachem Jadranu po prostu spędzamy czas. Miejscówka Superior osiem. Rakija, Malwazja. Alleluja. Amen. Koniec. Enter.
A jest tu tak pięknie. E, są fantastyczne e, instalacje dla łodzi, bo Savudrija to jest miejsce, gdzie jest strasznie dużo prądu i wszystko zabierają i rybacy muszą na takich podnośnikach podnosić łodzie, żeby nie uciekły.
Wstaliśmy rano skoro świt, a że wczoraj dużo zjedliśmy ryb, to musimy teraz je wszystkie wybiegać. To jedziemy biegać. Co za budynek z lewej strony?
Najstarsza latarnia morska na Jadranie.
Tak, jest z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i ma tam ileś na pewno metrów ma. Kobieta jest w sklepie i nie ma maseczki. Będą ją aresztować. Tradycyjne chorwackie śniadanie musi się opierać na mortadelli. Tak?
Mortadella. Della. Della. Wyjeżdżamy z malutkiej bajkowej Savudrii i jedziemy dalej szukać przygody w okolice Poreczy? <laughs> Poreczy.